More and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire. Mind and senses purify it, freed from desire.
No to gala Freed from Desire.
Purify it, freed from desire. Mind and senses purify it.
I skok do nogi. I, i, i. Wyciągamy raz do jednej nogi, raz do drugiej. Uwaga! Wyciągnij prawy raz.
Bardzo ważne, żeby dzisiaj było naprawdę spokojnie na trasie i wszyscy zrealizowali swój plan.
Ręce, kolana, ręce,
A Krzymek z Syreną, słuchajcie, wciśnie Grzegorz Banowicz. Będzie padało trochę mocniej. Dobra, was jeszcze nie pytałem. Kto biegnie maraton po raz pierwszy? Ręka do góry. Zrobicie dzisiaj naprawdę dobry wynik. Będziemy na was czekać. Żebyście naprawdę pozytywnie myśleli o tym wszystkim, co będzie się działo dzisiaj, o tym pozytywnym myśleniu. Mówię cały czas, ale to jest naprawdę.
Pierwszego spodziewamy się tutaj na ulicach godziny plus minus 11:10, może wcześniej, tego byśmy sobie życzyli.
Powiedz mi, co sprawia, że ten bieg jest taki szybki? Niedzielne przedpołudnie będziemy spędzić pozytywnie z nami, 30 w Poznaniu.
No i już za moment rozpoczniemy pierwszą ceremonię dekoracji. Nagrodzimy najlepsze trójki w biegu Poznań Five, czyli tych, których widzieliśmy przed momentem na trzech pierwszych pozycjach.
Bardzo fajnie. No. Trochę słuchałem, trochę nie, ale
Nawet mówię, jeżeli chodzi o okoliczności, o takie warunki.
Ziemia, linia mety, ten napis to było jak marzenie dzisiaj od 9 rano dla tych wszystkich, którzy wybiegli na linię mety, na linię startu. No i właśnie teraz osiągnęli finał, finish, to jest dla nich, słuchajcie, dla nich są brawa, dla nich jest muzyka, dla nich są nasze słowa, dla nich są medale i nagrody. I jeszcze trzeci zawodnik.